Ta sama aktywność teraz wykorzystamy, żeby popracować na rzecz kończyny górnej. Wiemy już, że wy będziecie dzisiaj pracować, jest kilku pacjentów, którzy mają problem z barkiem, nie wiemy jakiej natury, ale taka moja uwaga, sugestia czysto na podstawie doświadczenia klinicznego, jeśli nie było bezpośredniego urazu na bark, tylko spontanicznie zaczęło boleć, to ja osobiście jeszcze nie spotkałem pacjenta, który nie miałby jakichś wyzwań z kręgosłupem piersiowym albo z przejściem szyjno-piersiowym. Jeśli to spontaniczna jest sytuacja, bez urazu. Co oznacza, że nie tylko skupiacie się na barku, ale też na mobilizowaniu kręgosłupa piersiowego. Tam może trzeba będzie poprawić mobilność. I ta sama sytuacja, to co? Tu odstawimy. Ja teraz będę chciał wykorzystać tą samą aktywność, żeby też dociążać rękę. Ustawiam. To na jakimś etapie mogłaby być również osoba po udarze, gdybyśmy przygotowali te struktury. Jak to zrobić, jeszcze omówimy. Dokręcam. Jak tam u Ciebie? Ciągnie. Dobrze, to pół centymetra odpuścimy. I moim celem będzie teraz dociążenie ręki, więc zabezpieczam bark, zabezpieczam wyprost w łokciu. Ja będę pomagał to utrzymać i poproszę, chodź za mną i pokazuję to wychylenie się tak, żeby dociążać rękę. Tak, i wróćmy. Świetnie, zostań, utrzymaj. Ja chcę dać odczuć, to znaczy podeprzeć się na ręce. To niech zostanie. Jeśli jest to możliwe, wtedy odpuszczam. Jeśli nie, no to być może jedna ręka u pacjenta po udarze będzie musiała zostać. I teraz zadanie będzie takie. Noga stąd, pozwól. Spróbujemy ją założyć tu i wróćmy. I to będzie zadanie dla Ciebie. Więc skupiam uwagę pacjenta nad zadaniem. Zakładanie nogi na nogę. I wróćmy. Tak. Natomiast rękę chcę, żeby cały czas była dociążona. Czyli zwróćcie uwagę, żeby ciężar ciała był przesunięty na ręce. No i pracuj. No i w zależności od tego, jak bardzo samodzielnie pacjent będzie w stanie kontrolować górę, kolejne możliwości udziwnienia, ściągam skarpetkę. Zadanie będzie takie. Z tego miejsca popracujemy sobie tu. I gdybym chciał to opisać wzorcami, to będzie to zgięcie, przywiedzenie, rotacja zewnętrzna ze zgięciem kolana. Podpór na ręce, a dynamicznie zaczynamy pracować górą. Zostań, to niech zostanie. Na miednicy pozwól, zabiorę i podciągnij. Tylko ma być cały czas podpór na kończynie górnej. Jak opisywaliśmy sobie fazy kontroli motorycznej, to to byłaby stabilność, tu będzie mobilność. Miłej zabawy.